Witam Was. Po długim czasie <laughs> zaczęło się już powoli yy, naprawa. Częściowo ja tutaj zdemontowałem yy, podnośnik z pokrywą skrzyni biegów. No, ja tylko dla przypomnienia, tam już chyba w jakimś filmie mówiłem, że żeby podnośnik podnieść, trzeba wałek przekaźnika wyciągnąć, bo to jest bardzo ważna sprawa. No, bo tu już kolega kiedyś też w stodole na Flassencug podnosił całego supra do góry, poodkręcał podnośnik i mówi, coś się rusza, a nie idzie wyciągnąć go, no, ale to trzymało ten, bo yy, wałek przekaźnika jest jako obejma, yy, pompa yy, podnośnika jest jako obejma wałka praktycznie. Tam są cztery cylinderki, bo to jest tłoczkowa yy, pompa podnośnikowa. Wałek, ale dla, wałek przekaźnika yy, mocy, znaczy W O M, przechodzi przez pompę, no. To jest tak, w takim po prostu jak obejma to jest, trzyma, nie? Że nie jest zazębiona tam jakaś tak jak w innych, że podnosi się podnosi i, i się rozłącza od pompy. Co tutaj? Spuściłem olej z niego. Wiadomo, że tam jakieś drobne rzeczy metalowe popadały, ale ja już nie będę tam patrzył dosłownie co, bo tutaj zamierzamy robić całkowicie, do każdej śrubki będzie zdemontowana skrzynia biegów tylnym, no wszystko będzie zdemontowane. Do każdej śrubki podnośnik umyty, odtłuszczony i prawdopodobnie chyba do piaskowania damy. No, żeby te stare farby już no, yy, znaczy wyczyścić po prostu. I tutaj wiadomo, że części ciężkie metalowe spadną na dno, a ten pyłek taki metalowy, co się łapie? Są magnesowe. Akurat, że ten korek był jeden magnesowy, bo by nałapał, a w sumie są trzy korki tutaj do spuszczania. No, no i tutaj znalazłem w skrzyni kawałek blachy, no to się później okaże, co to jest. Tu jest kamień od widełek do włączania womu, wałka. No, tutaj proszę zwrócić uwagę, jak on jest zniszczony. To jest ta mufka łącząca wałek przekaźnika, bo on się po prostu z dwóch części składa i zazębia się go z wałkiem i w ten czas jest włączony. Proszę zwrócić uwagę, no wiadomo, no to jeszcze ja i nim jeździłem, no wiadomo, że przez czterdzieści siedem lat temu, no to jest jednak kupa czasu. No.
No tu proszę nawet zobaczyć, nie wiem, czy to będzie widoczne jest, słychać, jaki tu jest międzyzębny luz i w ogóle jest luz na wałku atakującym z kołem talerzowym. No. Tu trzeba będzie wiadomo, łożyska widzę już nadmierne zuży-, zużycie jest.
Ale tu w ogóle jeszcze, w ogóle jeszcze jest luz. Widać na wielowpu-, no, na tych wielowpuście.
Na wielowpustach, no to dlatego ja właśnie też mówię właśnie, no.
Teraz tak patrzę, że to widać właśnie. Bo nakrętka, widać po nakrętce, że nakrętka stoi w miejscu, a nie obracaj dookoła. Nakrętka stoi w miejscu na przykład, czyli wałek jakby stoi w miejscu, a delikatnie się porusza koło atakujące.
No. Tutaj odkręciłem akurat tarczę mocującą e, szczęki. I ta dźwignia tutaj, ja jeszcze później ja będę montował, to będzie jeszcze raz powtórzone, bo to nigdy nie zaszkodzi mówić. Tu są dwie sworznie takie okrągłe i, i tym się reguluje. Jak to, czym niżej jest ta dźwignia teraz regulująca, to wypycha bardziej yy, szczęki na to. A tu jest śruba na przelot przechodzi i unieruchamia już wyregulowane ten. No, ja tu ściągłem i proszę zobaczyć, jakie to wszystko zanieczyszczone jest. Ja to po prostu wrzucam. Teraz cięgło do regulacji hamulców tutaj. Prawie że go nie widać. No niestety luz jest na łożyskach. W sumie ta tarcza dociska, ale pomimo to jest też duży luz. Tu jest yy, koło już na sam początek widać, że dwójka i trójka trzeba to koło wymienić, bo widzę zużycie zębów jest na, yy, na tym, na trójce.
W sumie i na jednym, i na drugim.
No, no, bo to jest koło bliźniacze, trzeba je wymienić. I tu jeszcze bym chciał powiedzieć przy okazji, bo kiedyś opowiadałem o mechanizmie różnicowym. Proszę zobaczyć, ja jednym kołem będę obracał i co się robi z mechanizmem. O, ta, za czym tam to koło? Pleca. O, proszę zobaczyć. O. A to koło zwolnicy to duże w miejscu stoi widocznie. I w ten czas jest potrzebny tu blokator, bo tu jeszcze jest jeden wałek przychodzi, w ten wałek jeszcze jeden i on musi być razem zblokowany. I w ten czas jednocześnie obracają się koła. O, jak blokator. I już nie ma poślizgu, że jedno koło buksuje, a drugie stoi w miejscu. Od tego jest, służy mechanizm różnicowy. No i do u, u, nie, umożliwiania skrętów w lewo, w prawo. Bo jakby tego nie było, to ciągnikiem by było ciężko skręcić. No.
Ja tu nieraz się powtarzam, ale nie szkodzi takie powtarzanie, bo trzeba przypominać, bo dużo chłopców yy, pisze też różnie, że są zainteresowani, to przy okazji niech wiedzą dokładnie. No.
Tu jeszcze trzeba powiedzieć, że te dwie połówki, które są mechanizmu, też nie wolno tego zamieniać, nie?
Aha. No, no, no. Tu jest znak gdzieś powinien być.
Jest tam numer nabity.
Ale znak, że... Yy, i, i,
Dalej, dalej, dalej. Czekaj. O.
o. Tu, ale tu powinna być kreska. To, że numer to jest wiadomo, żeby nie pomylić.
No ale to można sobie samemu zaznaczyć.
No.
Hmm.
E, teraz, e, jeżeli chodzi, mechanizm różnicowy przyjdzie rozbierać, dostać się do sworzni satelitów i do satelit, jak jest luz, to jest możliwość rozkręcić go, ale potem trze- trzeba przede wszystkim tu naznaczyć, no zanim zdemontujemy, trzeba naznaczyć. Niektóre mechanizmy już mają kreska, fabryczna jest. To jest bardzo, bo, bo tak zostało obrabiane. E, osiowość satelit, e, sworzni satelit w sumie, w stosunku do kosza satelit, bo to jest kosz satelity, to jest koło talerzowe, nie? W środku się mieszczą e, cztery satelity i dwa koła koronkowe tak zwane, które zazębiają się o z, z tym wałkiem, e, z małym kołem e, zębatym zwolnicy. Tutaj jeszcze póki jest jeszcze zmontowane, jeszcze dokładnie nie jest ta skrzynia umyta. Proszę zwrócić uwagę, te śruby często się tutaj luzują. Jak ktoś niedbale czasami dokręci, może jeszcze czasami dobrze niedokręcone i dobrze niezabezpieczone, bo tutaj są taką blaszką pozabezpieczane. Są e, trzy takie blaszki, nie? Zabez-, zabezpieczające te wszystkie śruby. Sześć śrub. Śruba do zaczepu jest w sumie, te, ten otwór w tylnym moście nie jest przelotowo. Tu widać zaślepienie tych otworów. Tu powinny być e, otwór M szesnaście gwint. W tej chwili jest <coughs> dwudziestka. Tu jak jest za długa śruba, to poradzi to wysadzić i będzie otwór normalnie. I jeszcze e, ten odlew jak pęknie, odpadnie, to jest co? Dostanie się w koła zębate i, i awaria. No. A tu widzimy teraz otwory do zaczepu. I proszę zwrócić uwagę, jak kiedyś w POMie e, był w remoncie kapitalnym, no to założyli śruby w sumie krótkie, bo nawet wystarczające te śruby.
Ale później jak przyszedł po remoncie do POMu, mechanicy mi też między innymi zakładali śruby, zakręcali ramę bezpieczeństwa. Tu, a tu jest bardzo gruby płaskownik. I te śruby w sumie były bardzo krótko wkręcone. I nisko podwoziówka marki Śrem, ta P T osiem, z ciągnikami, jadąc z góry, mi się y, normalnie te śruby wyrwały z tym zaczepem. No całe szczęście, że, że y, ta przyczepa się tylko mocno zakołysała z tymi traktorami, ale się nie przewróciła. No, gdyby tam było z dwadzieścia metrów dalej, to by na podwórze do, do faceta na zakręcie o dziewięćdziesiąt stopni zakręt tam był i pojechała akurat w bramę by wjechała na podwórze z tymi ciągnikami. No. I dlatego ja to nieraz wspominam, ale jest y, dla mnie takie pamiętne to. I dlatego ja to wspominam.
No i, no i to jest jeden z elementów, po których też szło poznać, że to jest faktycznie ten traktor.
No. No i między innymi element, a tu jest otwór na te śruby, przystawka pasowa się tutaj przykręca. Tutaj obsada e, wałka przekaźnika jest z łożyskiem e, montowana.
No i tu trzeba dodać jeszcze, że y, tych otworów jest dlatego cztery po jednej i po drugiej stronie, bo na trzech wysokościach można zaczep zamontować transportowy.
No, zaczep, zac, no, zaczep e, transportowy można sobie regulować tutaj. Tu na te dolne cztery śruby przykręca się e, wspornik listwy wychylnej, e, która służy do zaczepu, na przykład do no, snopowiązałki może być rozrzutnik e, obornika. Pod spodem jest tam otwór na, na sworzeń, a tutaj ruchomo było na wsporniku. Teraz tutaj na tym sworzeń proszę zobaczyć,
Ale jaki zużyty.
jakie zużyte jabłko. O, z łącznika. To było cięgło, łącznik, fachowo to powinno się nazywać łącznik. To jest, ten sworzeń się obraca. Tu nawet olej się może wydostawać, bo on jest tam wbity, wprasowany jest w pochwę. Jego trzeba najlepiej wytoczyć. Można go wytoczyć z odpowiedniej stali twardej i sprawa będzie.
Z tym, że wymienić go będzie można dopiero po zdjęciu pochwy, nie?
No.
No.
Tutaj na te wałki, yy, to jest wałek małej zwolnicy w sumie. Tu ten wielowpust służy do yy, montowania be, tar, bębnów hamulcowych. I tu przychodzą takie w środku yy, nakrętki i trzeba właśnie zwracać uwagę, one się często luzują i ten bęben lata na wszystkie strony. Na wierzchu, na bębnie jest taśma hamulcowa. Jest podobny hamulec w Zetorka dwadzieścia pięć. Podobne hamulce ma.
No i trzeba uważać też, żeby gdzieś tego gwintu nie trącić jakimś tutaj przy demontażu czy później, bo może się ciężko zakręcać nakrętka.
No, no. Tu jest ten y, wodzik z widełkami y, reduktora. Ten.
E, tutaj jest czwórka, e, dwójka, trójka i jedynka wsteczny. Tu. I co tu jeszcze? Bezpieczniki, tak zwane korki ustalające, który bieg jest włączony, bo tu widać takie wyżłobienia ma. O, nie wiem czy...
Tu jest ta wersja taka, że można każdy korek, każdy bezpiecznik osobno regulować, to napięcie.
O, o, o. No. Tutaj w przedniej części, zaraz za sprzęgłem, za obudową sprzęgła się mieści reduktor, wyjątkowo z przodu, bo na ogół we wszystkich innych traktorach reduktor się mieści tuż przed mechanizmem różnicowym z tyłu, w sumie tutaj jest w skrzyni, a Zetor Super ma właśnie tu zaraz z przodu, tu jest reduktor.
Tu jeszcze taki detal z Supra, często, bardzo często się zdarza, że ręczny gaz, dźwignia jest urwana, jest coś pospawane, tutaj też widać kawałek śruby imbusowej przyspawane w roli ręcznego gazu. W naszym tym pierwszym Suprze i w kilku innych, które widziałem, też ten ręczny gaz, ten pręt był urwany i albo oryginalny przyspawany, albo właśnie jakaś taka kombinacja jak tutaj. Tu jeszcze w kolumnie, w układzie kierowniczym, jak będzie rozebrany, to będziemy pokazywać dokładnie, ale tu jest wlew oleju, tam około dwa i pół litra tego oleju wchodzi przekładniowego, a tutaj to miejsce to jest miejsce, w które się wkręca taki stycznik do klaksonu. Później przy, przy rozebranym układzie kierowniczym, ale tam już kiedyś taki film też był zmontowany, jak Przemkowi robiłem układ, to tam możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób przewód przechodzi przez wałek układu kierowniczego i tutaj jest łączony tak ruchomo, ponieważ wałek się obraca i stąd idzie przewód już do, do klaksonu.
A tą kierownicę to <laughs> w tamtych latach to było prawie każdy traktorzysta to miał. Super, bo te łapy, no ja tak trochę ordynarny, mój łapy, ręce traktorzysta zawsze jakieś tam miał, nie te, i jednak te kierownice pierwszego typu były bardzo cienkie i to post, w sumie, a układ kierowniczy nie był wspomagany jak teraz. No i, i to ciężko się to, a tu już jest, było ułatwienie kierowanie ciągnikiem, no, ale i, i przy okazji ozdoba. No, niektórzy traktorzyści tam sobie wypisywali, Boże, prowadź mnie, czy coś takiego. No, jak jechał po trzeźwemu, no to to wiadomo, że było prowadzenie dobre. E, tu akurat mamy e, taki żuraw własny ro, e, zrobiony i bardzo pomocny jest przy demontażu, przy montażu silników, skrzyń, w ogóle bardzo ciężkie rzeczy. Super się sprawuje. To jest od przyczepy e, ten pompa od wywrotki, bo kiedyś wywrotki były stosowane tylko z takimi pompami ręcznymi. Już później były montowane. O, to jest bardzo piękna sprawa jest. No. No i to.